Witam wszystkich, niterus z tej strony. I otóż kolejna część naszego Let's Fail Wiedźmin 2. Cały czas kontynuujemy naszą misję nadaną przez króla Foltesta, żeby wedrzeć się do Wyzimy Klasztornej. Warto troszkę pozwiedzać tu okolice, zobaczyć, może możemy znaleźć jakieś ukryte smaczki, nie wiem, skrzynię, coś. Chociaż w sumie kto by trzymał skrzynię pełną przydatnych przedmiotów na cmentarzu. No ale nikt nie wiadomo, to jest ten smaczek gier RPG, że trzeba zwiedzać, trzeba odkrywać, oglądać, no i to jest właśnie to, co w nich jest fajne, tak? Że można się w ten świat wczuć, a ten świat jest wielki i barwny i czeka tylko, aby gracz go odkrył. No i to jest dlaczego ja lubię RPG, tak? Może nie jestem w nich jakiś świetny, co pokazują te wideo. Natomiast, no, cały czas widzę, że mamy level i talenty do rozdania. Natomiast no, w momencie takiej bliskości wrogów nie jestem w stanie tego zrobić, niestety. No więc teraz tak, użyjemy Quen. Taka mała rada, niezależnie od poziomu trudności oraz ilości przeciwników, z jaką przyjdzie wam się zmierzyć. Pamiętajcie, aby cały czas trzymać włączone Quen, ponieważ no, pomaga nam to naprawdę w niezłym stopniu. Gra staje się od razu o wiele łatwiejsza. Ciekaw jestem, co tam jest. Wygląda na całkiem wielkie skrzynie. Na razie przeszukajmy trupy tych oto żołnierzy, którzy stanęli na naszej drodze nieopatrznie. No i dali się nabić na żelastwo, które nosimy na plecach. No dobrze, a teraz przejdźmy. O, fuck. Dobra, to wygląda na całkiem nie za ciekawą sytuację, tak? Mamy tu kupę wojska, przy czym jakieś naprawdę mocno opancerzone cholerstwo, no ale może damy sobie radę. Pamiętajcie, taka mała rada na wszelkie wagi w Wiedźminie. Oczywiście wiem, że ja jej nie stosuję, natomiast no, chciałbym też kontynuować trochę ducha serii, skoro ta seria nazywa się Let's Fail, to trochę moich śmierci tutaj pokazać. Oczywiście, no, jestem przyzwyczajony do rozgrywki z Wiedźmina pierwszego, gdzie no praktycznie byliśmy nieśmiertelni, tak? No trzeba się było bardzo postarać, nawet grając na najwyższym poziomie trudności, żeby zginąć, tak? Ten Wiedźmin był naprawdę trochę przekoksiony, zwłaszcza na wyższym poziomie trudności. Zwłaszcza na wyższym poziomie trudności, więc teraz troszkę ciężko mi się przestawić w taki właśnie system, że no praktycznie 2-3 ciosy już jest po nas. No ale cóż.
Na razie idzie nam całkiem dobrze. Wykorzystujemy Quen, cały potencjał, który leży w tym znaku. Trzymamy go cały czas włączonego. Oddzielamy tych pojedynczych żołnierzy od siebie i staramy się ich zabić pojedynczo, kiedy są poza grupą, ażeby no właśnie nie otrzymywać obrażeń od całej grupy. Jest to bardzo dobra strategia i no dosyć logiczna, biorąc pod uwagę, że w dwójce usunięto już coś takiego jak styl grupowy, który na wyższym poziomie, osobiście ja w jedynce uwielbiałem styl grupowy, ponieważ on na wyższym poziomie pozwalał nam praktycznie nie pozwolić przeciwnikom atakować, tak, ponieważ każde ich ciosy zostały przerywane przez nasz styl grupowy, który swoim zasięgiem obejmował całą grupę. Natomiast no tutaj jest to niemożliwe, więc dlatego nowy system uników tutaj właśnie działa i powinniśmy go wykorzystywać. Nie wiem, może ustawię pułapkę, chociaż wiem, że moje przygody z pułapkami były, no muszę powiedzieć, średnie i zawsze kończyły się moją śmiercią, no ale zobaczymy, jak nam pójdzie. No właśnie. Tak jak myślałem, no pułapki nie są tym, co nam sprzyja. No ale zawsze możemy spróbować jeszcze raz. Mam nadzieję, że zapisałem jakoś sensownie. No tak, teraz przyspieszę troszeczkę, ponieważ zgodnie z nazwą serii pofailujemy trochę. No i zapraszam na krótki spektakl z moich tutaj przegranych potyczek. Nie wiem, czy nie wydaje mi się, żeby było ich ono w sobie tak dużo, natomiast enjoy. To, co denerwowało mnie podczas całej tutaj tej walki, to te ciągłe okrzyki Foltesta, które powtarzają się, ponieważ ma on tylko trzy, tak? Do boju i tam śmierć za Temerię to godna śmierć. Jest to dosyć nudne. No w każdym razie idzie nam na razie dobrze. Udało nam się już wykończyć wszystkich przeciwników poza jednym. Rzuciliśmy znak Yrden. Jest to bardzo ciekawy i bardzo pomocny znak, którego w sumie nie używam i nie używałem wcale tak długo, natomiast no, w przypadku tych tarczowników, o których wspominałem już wam wcześniej, że są strasznie denerwujące, bardzo on się przydaje, ponieważ pozwala nam uwięzić przeciwnika w sidłach i potem możemy go swobodnie wykończyć bez większych problemów. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się nie zginąć. Wszystko dzięki naszemu kochanemu znakowi Quen, który tworzy tą jakże pomocną tarczę. A na razie idzie dobrze, chociaż nasze zdrowie no, jest naprawdę już tak... Dużo nam go nie zostało, jesteśmy mocno poharatani. Szkoda, że nie ma żadnych efektów tego ubytku tego zdrowia, jakichś, nie wiem, spowolnionych ruchów. Ja nie mówię, żeby się tam krew lała wszędzie po ekranie, natomiast jakieś odrąbane członki i te sprawy. Po takie rzeczy polecam pograć w Bulletstorm. Natomiast, no, przynajmniej żeby ten Wiedźmin jakoś gorzej działał, nie? No bo jeżeli jesteśmy gdzieś tam na skraju śmierci, to tak wymiatać, jak zazwyczaj wymiatamy, trochę ciężko. W każdym razie tu już możemy zamedytować i spróbować wypić jaskółkę, ażeby podreperować sobie trochę zdrowia. Czemu by nie? To jest bardzo dobry pomysł, tak właśnie uczynimy. A potem chciałbym rozdać talenty, no ponieważ jak cały czas widzicie, ten plusik gdzieś przy naszym życiu cały czas się pali i pokazuje nam, że mam talenty do rozdania. Cały czas te pozostałe gałęzie są zablokowane, no nic nie mogę z tym zrobić. Regeneracja wigoru to chyba... Co? Dodamy sobie trochę żywotności, to jest chyba najlepszy pomysł, ponieważ jak zauważyliście, no nie idzie nam najlepiej, tak? Troszeczkę failujemy. Więc więcej życia no nigdy, nigdy nie zaszkodzi. No a potem zobaczymy. Pewnie później damy regenerację żywotności, wigoru. No nie wiem, zobaczymy. Mamy tutaj przedmiot fabularny, czyli klucz. Tym kluczem możemy, zdaje się, otworzyć bramę. Tylko gdzie... Okej, już widzę. Możemy otworzyć bramę. Na razie pozbierajmy, co tam jeszcze zostało po tych żołnierzach. Dlaczego to się ma marnować? No, wygląda, że już wszystko udało nam się pozbierać, dlatego teraz wrócimy i postaramy się otworzyć bramę dla króla Foltesta. Tym właśnie kończąc zadanie, które zostało nam powierzone przez niego, ażeby dostać się do Wizimy Klasztornej. Udało nam się również znaleźć kolejny element zbroi, są to rękawice, no zawsze, zawsze pięknie. No i teraz mamy te kozackie rękawiczki na rączkach i jesteśmy fajni. A teraz przed nami arcytrudny quick time event. Znowu maszujemy jeden przycisk w myszce. No nic na to nie poradzimy, jest to tak trudne, że och, udało się. Całe szczęście możemy wyjść z powrotem na dziedziniec i porozmawiać z Foltestem, który zarzekał się, że obsypie nas bogactwami. Nie wiem, jak mu wyjdzie. Zobaczymy. <clears throat> Okej.
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld. Podpisywałem twój wyrok.
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to miasto.
Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca.
To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego.
Gdzie ukryliście dzieci?
W samotni. Są samotni.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Świątobliwemu włos z głowy nie spadł, a szlachetka dostał w ryj. Wilk syty i owca cała.
No i pięknie.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu.
Udało nam się załatwić tą sprawę w miarę pokojowo.
Ale smok był kroplą, która przegięła pałę goryczy.
Chłopskie chaty fajnie się palą.
Mutant!
No właśnie, i co teraz?
Odmieniec!
Wiedźmińskie sztuczki.
Nic nam nikt ciekawego nie chce powiedzieć. Pooglądajmy jeszcze okolice. Czy da się poczytać książki? Nie. Te książki nie możemy przeczytać. A wygląda na to, że nie pozostaje nam nic innego, niż jak zgodnie z zadaniem odszukać dzieci Foltesta w samotni.
Pozdrawiam.
Ponieważ ewidentnie nikt nie chce z nami porozmawiać.
Cały dobytek
A co ukradłem, wszystek
Co to za szatan?
został w domu.
wrócę.
A nikt nie chce z nami porozmawiać, nikt nie chce nam
Głowę uniosłaś, ciesz się.
A co ukradłem, wszystek wrócę.
dać nic ciekawego, żadnej pobocznej misji, nic. Zdaje się, że również tutaj nic nie ma, a więc czemu by nie podążyć dalej ścieżką fabuły i udać się z Foltestem samotni. Jeszcze sprawdzimy te drzwi zamknięte, a te również zamknięte. Och, jak się zdziwiłem. Myślałem, że będą otwarte. No cóż, ruszajmy w takim razie. Unikanie ataku smoka. No nie ma to jak spoilery w samej grze. Nie? Jeszcze ten smok nie przyleciał, a już wiem, że mnie napadnie. W każdym razie wielkie dzięki za uwagę. Oceniajcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Cześć!